Na początek kilka podstawowych dźwięków, które doskonale pasują do tonacji, jednocześnie znajdują się w jednej w zasadzie pozycji. Połóż palec na trzecim progu. Mamy tu zaledwie 4-5 dźwięków, ale tymi dźwiękami możemy praktycznie zagrać już prostą bluesową solówkę. Posłuchaj. Przypominam, ogrywamy drugi boks akordu E-dur. Zagram wolno kilka dźwięków, które mieszczą się w tym boksie. Oczywiście trzymam się klimatów i skal bluesowych. Bardzo ważna uwaga. Dźwięk toniki, w naszym przypadku E, E-dur, czyli podstawowy dźwięk tonacji, jest w tym układzie najpewniejszy i najbezpieczniejszy. Zawsze można od niego zacząć, wracać do niego i zakończyć na nim improwizację. Na czym polega sprawne improwizowanie? Po prostu na łączeniu gry w poszczególnych boksach. Jeżeli opanowałeś już grę w pierwszym i drugim boksie, spróbuj to połączyć.